Samochodu właśnie w tym klubie. No i tak jakoś mnie namówili, trener wszedł do szkoły, zrobił taki pobór jakby chłopców młodych, no i wszyscy koledzy oczywiście się zapisali, no to ja się też zapisałem, no i tak jakoś przetrwałem najdłużej z nich, no i cieszę się z tego.
Od razu wyniki przyszły, czy to było powolne?
Znaczy nie, no wtedy to było marzenie widzieć takiego Weissfloga w telewizji, a gdzie tam na żywo, no to już był szok po prostu.
Myślałeś o tym, że kiedyś będziesz miał okazję stanąć łeb w łeb z tym skoczkiem, nie wiem, sprawdzić się dokładnie z nim?
Znaczy nie, to zawsze było tylko moje marzenie, no. Że się to stało realne, no to <laughs> dziękuję za to trenerom i losowi, który obdarzył mnie tym.
Po raz pierwszy chyba udało ci się wygrać, bo niestety, a może na szczęście, sport zawodowy to i pieniądze. Taką dużą nagrodę. Co zamierzasz z tymi pieniędzmi zrobić?
Znaczy zamierzam sobie kupić samochód, no bo mam małego Fiata, no to jest zbyt niewiele. No na pewno coś zainwestować, po prostu mam teraz takiego menadżera, który on się tym interesuje, no i on się tym opiekuje wszystkim. Ja się nie muszę o to martwić, co z tym będzie.
To jest jakiś menadżer, który ma pod swoją kuratelą innych znanych narciarzy, skoczków?
Znaczy, to jest właśnie osobisty menadżer Andreasa Goldbergera. To jest właśnie...
Czyli nie obawiasz się o swoją przyszłość?
Nie. <laughs>
Powiedz, czy zastanawiałeś się nad końcem swojej kariery? Czy zamierzasz zostać w sporcie, nie wiem, trenerem, czy wolisz jednak zająć się profesją innego charakteru? Słyszę, że jesteś dekarzem z zawodu.
No, znaczy tak. Nigdy się jeszcze nad tym nie zastanawiałem tak poważnie. Po prostu nie tak dawno jestem jeszcze młodym zawodnikiem, no i nie myślę w ogóle na razie kończyć kariery.
Dopiero start.
No, <laughs> jak to wyniknie w życiu, no to już jest sprawa losu.
Jeszcze czegoś takiego nie wiem. To się zobaczę,
<laughs>
Drugi skok Adama Małysza. Dynamicznie z progów, dobra prędkość na progu, głębokie wychylenie, szeroko prowadzone narty, leci jeszcze, leci Adam, leci bardzo daleko. Przepiękny skok Adama Małysza.
Adam Małysz rusza do walki o drugie zwycięstwo w Pucharze Świata, 31. w swojej karierze. Mocno poszedł w górę. Daleko, daleko jest, wylądował! Brawo, brawo, brawo! Kapitalnie! Warunki na skoczni są porównywalne na pewno do tego, co miał Matti Hautamäki. Dynamiczne wyjście, szuka wiatru. Czy daleko leci? Będzie piękny lot! Jest lepiej! Jest pięknie! Nikt mu nie zagrozi! Jest Adam Małysz. 133 metry, może dalej, wtedy będzie złoto. Po złoto, po medal dla nas, dla wszystkich. Podfrunął! Pięknie, pięknie, jest medal! To jest walka o trzecią wygraną w tym sezonie. Walka o postawienie kropki nad i w Pucharze Świata. Jest w powietrzu Polak. Daleko, czy będzie daleko? Jest daleko! Jest wygrana! Trzecia z rzędu w Pucharze Świata. Nie dał im szans. Skok jest 10., a teraz pozostaje Adam Małysz jako siódmy. Adam jeden i już będzie wszystko jasne, chociaż trzeba dwa razy skoczyć. Adam Małysz pięknie, już jest w powietrzu, jest w górze. I teraz jak daleko pofrunie, bowiem ma jeszcze możliwość. I jest! Ustał! I najważniejsze, pięknie wylądowane! Adam Małysz obejmie prowadzenie. Frunie za chwilę po drugi złoty medal. 104 było w pierwszej serii. I za chwilę będziemy wszystko wiedzieli. Adam Małysz w powietrzu. Płyń, płyń, płyń! Jest! Jest! Nikt mu tego nie zabierze! Po prostu sam sobie to wyrwał! Spokojnie, poszybować daleko. Na razie w tym skoku myśli tylko o jednym. Adam Małysz, żeby było daleko powyżej tej czerwonej linii. I jest!
Jest dojrzały do wygrywania, jest świadomy tego, czego chce, a chce na pewno już dziś. Ustał najdłuższy skok.
Nie chciałem mówić dlatego, że ja przygotowywałem się do tych Mistrzostw Świata. Nie chciałem mieć spokój, chciałem bez żadnego takiego szumu dotrwać do tego Oslo. Więc dlatego no, teraz mogę oficjalnie powiedzieć, że to były moje ostatnie Mistrzostwa Świata.
3 marca 2011 roku, Adamie, długo czekałeś, żeby tę decyzję ogłosić, a kiedy ją podjąłeś tak naprawdę?
Szczerze mówiąc, podjąłem już ją przed Vancouver, dlatego że tam do Zakopanego bardzo dużo przyjechało dziennikarzy, którzy w zasadzie już myśleli, że to jest moje ostatnie Zakopane i tam troszkę ich rozczarowałem, bo <laughs> powiedziałem, że jeszcze w Oslo będę skakał. Ale no, wiedziałem doskonale, ile pracy kosztowało mnie przygotowanie do Vancouver, tym bardziej teraz do Oslo. Więc ta decyzja gdzieś tam była i widzę, że jakieś, nie wiem, ktoś jest, chyba ma wtyki u Boga, że gdzieś to tam wyczytał chyba w moich myślach, że się do tego przygotowywuje. Ale myślę, że ta moja kariera była tak bogata i tak bujna, że ja z wielką świadomością podjąłem tę decyzję i myślę, że też dlatego, że zawsze moim marzeniem było, żeby zakończyć wtedy, jak będę w formie.
Adamie, czy masz świadomość, że w tym momencie w polskich domach zapadła zapewne grobowa cisza?
Ja myślę, że tak, no. Ja wiem, parę razy czytałem różne wywiady, dlatego że prasa już coś tam donosiła, jakieś spekulacje były na ten temat, więc myślę, że wszyscy się chyba domyślali, tylko no czekali na tę moją decyzję, dlatego że nie wiem dlaczego, nie lubię czegoś takiego, jak ktoś spekuluje i ktoś wybiega przed tego, kto po prostu chce coś powiedzieć. I dlatego ja tym bardziej podkręcałem to, że po Mistrzostwach Świata ogłoszę. I ta decyzja już była dużo, dużo wcześniej podjęta, że po dużej skoczni w Oslo po prostu ogłoszę tę decyzję.
Faktycznie wiele osób się spodziewało tej decyzji, ale co innego spodziewać się, co innego, Adamie, to usłyszeć. Zapewne teraz dużo osób zadaje sobie pytanie, no i co będzie dalej? Jak to tak bez Adama Małysza na skoczniach?
Ja wiem, ja też bardzo, bardzo, bardzo często zastanawiałem się, jak to będzie, co będę robił. Mam na pewno mnóstwo propozycji, mam różne rzeczy, które mógłbym robić, więc na pewno myślę, że do połowy kwietnia będę się zastanawiał, żeby trochę odpocząć, co dalej, a później podejmę decyzję i na pewno wszyscy o tym będą wiedzieć, bo trudno, żebym nie powiedział i kibicom, i dziennikarzom. Także ja myślę, że 26 marca konkurs Skok do celu, który będzie w Zakopanem,
Na który zapraszamy do Telewizji Polskiej.
Zapraszamy bardzo serdecznie i pod skocznie, i do Telewizji Polskiej, bo tam będzie można oglądać na skoczni po raz ostatni Adama Małysza i myślę, że dużo, dużo wspaniałych skoczków, tych, którzy są niesamowici w Pucharze Świata, bo zostali zaproszeni i mam nadzieję, że przyjadą.
Adamie, kibice chyba już wiedzą, bo ci chóralne 100 lat zaśpiewali. Łezka się wokół kręci.
No dokładnie, no na pewno jest trudno opuszczać takich kibiców, no bo to jest ciężka praca, to są na pewno niesamowite emocje i wspieranie przez nich, bo oni zawsze byli, nawet jak było dobrze, jak było źle, więc za to im chwała, za to im zawsze dziękuję, do końca życia będę wdzięczny.
Na pewno setki myśli krąży ci po głowie, ale co czujesz tak w głębi serca w tym momencie?
No z jednej strony taką ulgę, z drugiej strony duży smutek. Duży smutek na pewno, bo to jest ciężka decyzja. Mimo to, że podjęło się już ją tak dawno temu, to każde takie ogłoszenie to jest bardzo ciężkie i powiem szczerze, że z jednej strony kamień z serca mi spadł, bo było mi bardzo ciężko przekazać to na pewno kibicom, przekazać to mediom. No, wy w zasadzie wiecie jako pierwsi, do tej pory były tylko spekulacje.
Adamie, miałeś wspaniałą karierę, o czym sam wspomniałeś. 10 medali Mistrzostw Świata, ale jeszcze jedno chciałbym podkreślić. Byłeś wzorem również poza skocznią. Nie miałeś żadnych właściwie wrogów w środowisku. Wszyscy darzyli ciebie szacunkiem, a to jest sztuka być na szczycie przez tyle lat i mieć tylu przyjaciół właśnie w tej twojej społeczności skoków narciarskich.
No, myślę, że tam by się zawsze jakiś wróg znalazł,
Oj tam, oj tam.
<laughs> który nie lubi skoków narciarskich, który no, nie lubi może mojej skromności, mojej osobowości, także są tacy ludzie na pewno, ale też im chwała za to, bo są i dobrzy ludzie i ci, którzy nie zawsze się im coś podoba i powinni mieć swoją opinię, swoje słowo, bo szczerość jest bardzo ważna.
Adamie, czyli na koniec powtórzmy raz jeszcze. 3 marca 2011 roku i to jest ten dzień, to jest ten moment, który niestety musiał przyjść.
Musiał przyjść, na pewno musiał przyjść, ale tak jak mówię, do końca sezonu będę skakał i 26 marca zapraszamy do Zakopanego na podsumowanie tego, co było w mojej karierze. Myślę na super zabawę, no bo to jest na pewno ciężka chwila do mnie, ale również i dla kibiców, dla rodziny przede wszystkim, która mnie strasznie wspierała i to była na pewno też bardzo ciężka decyzja również dla mojej najbliższej, dla mojej żony, dla córki, dla całej rodziny, która przez całą tę moją karierę mnie wspierała i towarzyszyła mi. Mimo to, że bardzo często było to no, wielkim wyrzeczeniem, jeśli chodzi o rodzinę i musieli naprawdę wiele znosić. I to nie tylko tego, że mnie nie było w domu, ciężkiej mojej pracy, ale i często również humorków, które gdzieś tam na pewno miałem i za to mogę tylko przeprosić i powiedzieć, że cieszę się bardzo, że Żona wytrwała ze mną na pewno do końca, bo to jest bardzo ważne, bo to jest trudne na pewno wytrzymać ze sportowcem, który z jednej strony jest uwielbiany przez ludzi, ale który na pewno jest ciężki również w współżyciu, bo to jest tak, że się przyjeżdża do domu i często jeszcze się pokłóci, jest się 3 dni, pokłóci się i ciężko jest wyjeżdżać, ale myślę, że ja zawsze powtarzałem, że ja z Izą jesteśmy naprawdę bardzo normalną rodziną i często się kłócimy, często się godzimy, ale na pewno nie sztuką jest się pokłócić, ale sztuką jest się pogodzić, więc dlatego trwamy w małżeństwie już 13 lat i chwała Bogu za to.
Adam Małysz, dziękuję małżonce. My, Adamie, tobie dziękujemy za te wspaniałe lata. Będziemy jeszcze o tym w Planicy, w Zakopanem wielokrotnie rozmawiać. No to jest prawda, proszę państwa. Adam Małysz zakończył karierę.